Cringe as fuck.
Szyjecie, kochani bidule? Szyjecie?
Szanowni Państwo, witamy w programie dietetycznym. Judyta Chojrak. Polskiej sławy.
O nie ja byłam Ewą!
Bezosobowość. Brawa. Brawa Judyta. Brawa Chojrak. Judyta wygłosiła niedawno przemowę. Przemowę, ale taką w formie takiego wykładu. To był taki, to był taki, co to teraz taki popularny wpis?
Rekolekcje.
Rekolekcje, rekolekcje. To były takie rekolekcje.
Rekolekcje.
Poruszyła tam wiele tematów,
Muchos, muchos, alles klar, Schmetterlich, butterfly.
tak, które teraz wam przedstawimy, ponieważ no to jest takiej klasy dietetyk, dietetyczka, że po prostu, no tak, to, to musi doj-, dojść, znaczy wejść, dojść do masy.
To jest... Słuchajcie, no... My jesteśmy zwykłymi ludźmi, normalnymi.
Tak.
Poświęciliśmy tak dużo czasu, naprawdę wrzucamy filmy codziennie i codziennie poświęcamy dużo czasu, żeby to wszystko prze-, nie przepisać, tylko rozpisać. Yy, poświęcamy po prostu tego czasu i bidule.
I bierzcie, bierzcie, bierzcie.
Mucho, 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 mucho energia.
Przyjmujemy, że są fale mm, morskie, powietrzne fale, trąby są, przyjmujemy. Wiecie, ja wiatry, przyjmujemy, że są wiatry. I ja, ja ich teraz nie czuję, ale no, przyjmujemy, że są. Przyjmujemy, że są.
Czyli na przykład wiatr, gazy.
Nie czuję wiatrów, nie widzę.
Ja nie rozumiem tego. Czyli że co?
Fal też nie widzę.
On nie istnieje? To jest fake news? Do końca tego nie rozumiem, bo ja wszystko ogólnie rozumiem.
No.
Ponieważ pani Judith śpiewała kiedyś mięsny jeż, mięsny jeż.
No i dlatego ona go właśnie zrobiła takiego popularnego. Ona tak mówi. Tak jest, jak ona mówi.
No to są rzeczy mocno zrock'n'rollowane.
To jest popularne, ale ona nie mówi, czy to jest dobre, czy złe, w przeciwieństwie do nas.
A, czyli to ona.
My zawsze wiemy, co jest dobre, co jest złe i zawsze o tym mówimy.
Widzieliście kiedyś jakąś falę nadmorską?
Nie widziałem.
Szczerze mówiąc, ja widziałem. Czyli ona jest taką donosicielką trochę naszą, taką, taką kometą z kosmosu.
Ona wyznaczała trendy. Tak jak my.
Jest cała masa rzeczy, osób, przedmiotów, które nie mają ciała. Nie mają również żadnej gęstości. Nasza siatkówka Dobrze powiedziałem? Koszykówka. Piłka nożna na pewno.
Czyli widzisz, pani Judith, tak,
nie dość, że tutaj te wszystkie fale, wiatry, gazy, to jeszcze ma zespoły. Koszykarski, siatkówkarski.
Sport. Na zdrowie.
No i ta piłka nożna nieszczęsna. Koszykówka.
Koszykówkę. No jak to woli, no my nie będziemy przecież do niczego zmuszać tutaj.
Piłka nożna Ale czemu by nie?
Tak.
Pamiętajcie też, że pan Bęc zrobił takie konferencje na YouTube. One są na YouTube dostępne. I, i on uważa, że, że Ziemia nie udźwignie takiej ilości ludzi i że musi się dokonać odchudzanie. No i stąd te wszystkie diety. Nie wiem, dlaczego ludzie nie kojarzą tych twistów. No przecież to jest proste. Stąd te wszystkie chodakowskie, lewandowskie. Jeśli ktoś, kto chce te diety narzucić, mówi, że jest za dużo ludzi na Ziemi lub Marsie, to jest po prostu taki biznes. To jest moje zdanie, moim zdaniem, podkreślam, moim zdaniem. Być może to odchudzanie, ta, to odchudzanie globalne może polegać na tym, że, że zostaną osoby najszczuplejsze, najpiękniejsze, a te jednostki, które są jednostkami ponadwagowymi, tak zwanymi otyłymi, potencja, po, potencjalnie konsumują, kon, konsa, konsumują, tak jak nasi, nasze babcie na przykład. Nasi, nasi dziadkowie, nasze babcie nie będą się przecież odchudzać.
Czas na brawa, ale brawa bravissimo, wersja live.
Brawo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo. Ale ten
ten Benz, ten Benz, naprawdę powinien już po prostu wziąć, i wyjść.
wyjść Wziąć i wyjść.
Judy, Judy, ona się tak martwi, zamartwi się ta nasza Judy.
Ona się Martwi się o nas.
To jest ale moje zdanie oczywiście. Znaczy w sumie jej, to, to jej zdanie jest, nie moje.
Ale wiemy o tym, bo...
No powiedziała swoje zdanie, bo swoje zdanie, no to przecież powinno się ukrywać.
Ale wiemy o tym, bo przekazuje to ludzi. Nie musi, ale robi?
nie powinno się swojego zdania mówić.
To jest ważne. Coś powiedział, dopowiedział, potem to przekazał, umieścił.
On kiedyś coś gdzieś powiedział,
I tak właśnie, tak, tak było, tak było.
I...
Ktoś chce te diety, ktoś chce tego odchudzania.
Dlaczego tego w ogóle ludzie nie łączą? To jest takie, wam powiem, po prostu oczywistość. Oczywista oczywistość.
Wszystkie te śmieci, brudy, kłaki, włosy, odór. To było totalnie niewietrzone. O! Możecie to sobie zobrazować waszą koszykówką jako taki mały, mały pokój. Może być też kuchnia, który ma mnóstwo, po prostu mnóstwo zakamarków. Tam się pochowały różne zgniłe jaja, to znaczy robotnicy pochowali w ścianach. Możecie sobie to wyobrazić. Ja już to sobie wyobrażam. To trzeba wszystko, żeby to wypierdolić do kosza. Ale nie, nie, najpierw to trzeba to wszystko wyjebać. Po prostu na środek, na środek. Trzeba się temu przyjrzeć. Znieść ten po prostu smród spoconego grubasa, takiej istoty i posprzątać go. Nie będzie to przyjemne. Na pewno.
Czyli po prostu pani Judy to jest przy, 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 przy przepis, to jest. Mam nadzieję, że to zanotowaliście, zapisaliście to w swoich zeszytach. Tak, bo tam było Dużo różnych...
To nie jest łatwy przepis.
I to wszystko trzeba zrobić, żeby się... Trzeba znaleźć drabinę w szafie, żeby dojść do kosmosu.
Doczepić, przyczepić A ja nie mam szafy. Co mam zrobić?
A można taką mniejszą? I tam wtedy, w tej szafie z tą drabiną pojawia się Judy z kometą.
Ja tu jeszcze tyle tematów mam. O Boże, co ja tutaj ponotowałam? Crazy, crazy, crazy.
Crazy, crazy, crazy.
Crazy, crazy. A to jest ten.
Nowa płyta?
Nowa płyta?
A czy crazy, crazy, crazy to nie jest jakieś do kogoś skierowane?
Może.
A może, a może, a może to Judith.
Może nie.
Być może tylko my, normalni, szczupli ludzie, możemy uratować bidulę.
No i ten akurat postulat mi się bardzo podoba. Zapraszam do wspierania tutaj na YouTube, możecie kliknąć. Czytamy komentarze tylko od naszych wspierających. Tylko my,
Normalni ludzie, możemy urado- uradować, ale też uratować bidulę.
normalni ludzie,
To, co zrobili, dokładnie tak miało być, czyli nas utuczyć. Poczucie człowieczeństwa. Wtedy ciało tej grubej osoby choruje. Mimo tak zmasowanego ataku, agresji przeciwko grubasowi pod pretekstem walki z otyłością, walki z otyłością.
No. Ograniczcie po prostu maksymalnie, na to jeszcze macie wpływ, żeby ograniczyć fast foody.
Słuchaj, kochaniutka i czyściutka.
No.
A czy ty nie masz takiego wrażenia, że ta Judith to jest taka nasza
No. lekarka serc, głosu,
pielęgniarka umysłów? Ale podoba mi się też, bo ona by się idealnie nadała, sprawdziła właśnie w rządzie. Wygląd ma, elo, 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 elegancję ma też. I ona by się sprawdziła tam w ministerstwie, w tej obronie wojny, tej takiej wojna, będzie wojna.
Tak,
tak, tak, zgadzam się. Nie potrzebujemy żadnych po prostu tutaj diet, żadnego odchudzania, lekarzy, dietetyków. To są wszystko...
Wiemy. Tyle, ile zjemy. Komuniści.
Jakieś terapie, turnusy, diety.
Przecież ona robi terapię.
Przecież po co? Mamy związkowe, dietetyczne, odchudzające, pogrubiające. Wszystko.
Judyta jest naszą terapeutką. To nie tak, że ona po prostu sobie zrobiła live'a na Instagramie. Ona jest po prostu w całości nasza. Nasza terapeutka. Moja, twoja, Babci też jak tam żyje.
kosmos.
Można by powiedzieć, że to jest this bitch tego odcinka.
this bitch, This bitch.
Crazy, crazy, crazy. Powerful overweight. Pamiętajcie, na tej bazie właśnie, że mamy taki powerful overweight, powstał cały healthy lifestyle.
Powerful overweight healthy lifestyle.
To jest ten Joanna Krupa?
Krupa?
Ale to jest dobre na, na jakiś tekst.
Powerful overweight,
healthy lifestyle, crazy, crazy, crazy.
Czyli już mamy prawie całą płytę Judyt.
Powerful overweight, healthy lifestyle, crazy, crazy, crazy.
Przekręcasz kanał, feed blogerki, feed vlogerki, jeba. I włączasz sobie Mirabauta.
No takie są przecież fakty.
Weź, weź.
Albo Pudelki. Ty, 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 ty powinieneś o tym wiedzieć, bo ty
Ale po co, po co to, na co to komu, dlaczego?
wypadki jakieś, Wiecie, przypadki różne, bolesne, boleści, Bolaki różne, takie przypadłości są na tym świecie.
Przecież trzeba oglądać wiadomości, słuchać. Nie można wyłączyć, nie. trzeba oglądać, wiemy, trzeba się nakręcać. Jeżeli ktoś komuś poleca, że wyłącz telewizję.
Po co? Ale po co to? Dlaczego? A, a kto pytał? Pytał cię ktoś o co? A co teraz? Jeżeli włączysz telewizor, to grubasy, chudasy nadal istnieją. Tu nie chodzi o to, żeby sobie odpocząć. Po prostu no trzeba być na bieżąco. My jesteśmy na bieżąco, no to trzeba być na bieżąco.
Powerful overweight.
Healthy lifestyle.
Healthy lifestyle.
Powerful overweight, healthy lifestyle.
Healthy lifestyle.
Healthy lifestyle.
Crazy.
O Boże, taką po prostu poczułam ochotę. Taką, takie podniecenie, miłość poczułam, że jesteśmy taką całością.
Ja tutaj mam takie sprzeczne takie. No bo ona chce być jednością, ta Judith, ale ze wszystkimi.
Hmm.
No bo my przecież chcemy ze wszystkimi. Czy ty chcesz być jed... Mi się wydaje, że my też nie chcemy w sumie ze wszystkimi.
Nie. Nie. Nie z nienormalnymi, tylko z normalnymi jak my i ze wspierającymi.
No bo przecież jak ze wszystkimi? Ona chce, znaczy Judith, z tymi normalnymi, przebudzonymi.
Tak, niektórych można jeszcze.
A my chcemy z tymi nienormalnymi.
Tak, na, na, tutaj, na naszą stronę można.
Także zapraszamy, zapraszamy do wspierania.
Tak, tak, tak. To ja...
Jeśli ktoś ma jakieś fajne kształty, takie obfitości, które przydadzą się w mojej tutaj przestrzeni, to zapraszam. Wysyłajcie po prostu do mnie swoje fot-, znaczy się oferty. Może będzie, może będzie jakieś po prostu fajne miejsce dla was.
Super pani Judy, super pani Judith.
Super. Super.
Nowe miejsce pracy. Dla chudego, dla grubego, zależy oczywiście od umiejętności, ale fajnie, trochę gospodarka się zapełni, napełni.
Tak. Tak, tak. Jak coś umiesz fajnego.
Chyba robimy trochę, ym, może, może nie mniej, ale no jednak trochę wiecie, no trochę robimy coś, na pewno robimy.
Robi więcej, robi więcej niż wiele. Na pewno? Znaczy, na pewno.
I moim marzeniem jest to, my dream, żeby nasza ziemia płaska oczyściła się ze wszystkich chudasów, grubasów, z tych istot i żeby zostały po prostu istoty normalne, naturalne.
Było coś tam, perfekcyjna pani domu z tym właśnie oczyszczeniem, czyszczeniem przestrzeni, było, było.
Serial, produkcja. Perfekcyjna pani domu, tak. Z rodzynką. Rodzynkową.
To ona? To ona jest tą panią domu perfekcyjną?
To, to jest to.
Ona tam wgryzie tą rodzynkę taką rodzynkową.
No ale no... No może tak być.
Pytanie takie się nasuwa teraz. Czy Judy była w twoim cesarstwie?
W moim cesarstwie?
Tak, twoje cesarstwo.
Z tego co wiem, to Judith nie było w moim cesarstwie.
Ale pamiętajcie, pamiętajcie kochani, że, że to się szanuje, różne, wiecie, gusty, guściki się szanuje, ale, ale no, no wiecie, różnice są ogólnie niby spoko, to znaczy my jesteśmy różni, ale różnych od nas, no to tak wiecie,
Ale, ale przesadzają, przesadzają roślinki. Niektórzy po prostu przesadzają.
muszą być różni, ale jednak podobni.
A propos odporności, kochani, jest takie cudo, takie śmierdzące, yy, bardzo śmierdzące, ohydne. Takie zioło, które bardzo, bardzo po prostu potrafi i wyszczuplić, I utyć. To jak się jest szczupłym, to jak się jest grubym, warto po prostu to zioło. Nazywa się marihuanen.
No i akurat bardzo dobrze się składa, bo my jesteśmy przygotowani. Mamy tutaj ze sobą doniczkę, kochani. Marihuany.
Marihuanen?
Ale to, to nie jest, to nie jest wszystko, bo mamy jeszcze po prostu cały zapas, cała półka jest.
Tak? A, no bo jak nas zamkną.
Ale ja zrobiłem właśnie zapas, bo jak się dowiedziałem, ja wcześniej nie wiedziałem, że zioła w ogóle mają jakieś właściwości lecznicze. Tutaj całe życie człowiek się uczy, ja nic nie wiedziałem, dlatego jak się dowiedziałem od Judith, to od razu po prostu zakupiłem. Zioło leczy, zioło, herbata ziołowa, co? Herbata hu? Zioła hu? Chodź, chodź tutaj, no skosztuj tutaj, skosztuj. O, i co? Czujesz się od razu zdrowszy? Oczywiście, że tak, oczywiście. Kochani, ale tylko wspierający, mamy nadzieję, że nasz materiał trochę przyciemnił wam ten, ten światopogląd, tak trochę was przyciemnił. I ja mam nadzieję, że jesteście normalnymi, pozytywnymi ludźmi i że zamkniętymi czy coś jak my.
A nie jakimiś
Nie żadnymi pesymistami, grubasami, chudasami czy coś, nie. Tak. Będziecie w stanie się po prostu poruszać, zrzucić zbędne kilogramy, połączyć się z kosmosem yy, i po prostu oglądać Mirabouta, być mili, tacy jak Judith i tacy jak my.
ze swoimi kosmicznymi rodzinami i
Ale wiecie, ostrożnie.
ale oczyścić też ludzkość i świat z osób
Innych, które myślą inaczej, bo my tego nie chcemy przecież. My się, my jesteśmy otwarci na różne tutaj informacje. To była prasówka, teraz końcówka. To nie jest ten film. No i życzymy wam wszystkiego kosmicznego.
I tak jak była ta cała akcja body positive. Okay, but I think that body negative. Wow. Buziaki. Mua. I hate you, I hate you, I hate you. Już mi burczy w brzuchu, słuchajcie. Jeba dietę.
Cringe as fuck.